Cześć i witam wszystkich serdecznie. Tak jak wspominałem w poprzednim filmie, może niektórzy z Was mieli okazję go oglądać, spróbuję go podlinkować również do tego materiału. Ten kanał powstał po to, żeby opowiedzieć Wam historię mojego samochodu elektrycznego, samochodu marki Cupra. I miałem nadzieję, że na jednym filmie, który powstał w lutym bodajże tego roku, sprawa się zakończy. Niestety sprawa wróciła i wymaga kolejnego omówienia. I zupełnie szczerze powiem Wam, że chcę po prostu przestrzec wszystkich, oczywiście jednocześnie dzieląc się swoją sytuacją, przestrzec wszystkich przed możliwymi konsekwencjami zakupu auta elektrycznego w grupie Volkswagen, z finansowaniem Volkswagen i dodatkowo jeszcze później z problemami, które możecie napotkać. Do rzeczy, samochód marki Cupra, Cupra Born konkretnie, została przeze mnie zakupiona z dofinansowaniem, z naprawdę dużymi przygodami. Na początku o tym jest ten pierwszy film. Natomiast finalnie udało się samochód odebrać w walentynki roku 2023, więc obecnego roku, 14 lutego. I wydawało się, że sprawa jest w miarę załatwiona, auto jest sprawne, sytuacja z finansującym jest też wyjaśniona, zostały przesunięte raty ze względu na opóźnienie w wydaniu samochodu i użytkowaliśmy ten samochód aż do początku czerwca bez większych problemów. Natomiast w okolicach początku czerwca pojawiły się z samochodem pierwsze problemy. Pierwszy raz pojawił się komunikat po próbie odpalenia samochodu stojącego w garażu, że auto jest, ten komunikat mówił konkretnie, że jest usterka napędu, no i samochodem po prostu nie dało się ruszyć, tak? Jedyne, co można było zrobić, to wysprzęglić samochód, żeby wypchnąć go z garażu. Tutaj standardowa procedura, telefon do Volkswagena, właściwie do Cupry. Cupra wezwała assistance, auto zastępcze w drodze, oczywiście auto spalinowe, do tego jeszcze mam nadzieję nawiązać. Natomiast laweta w drodze i laweta po dotarciu na miejsce, serwis techniczny no, ocenił, że rzeczywiście jest to usterka, która unieruchamia samochód, natomiast przystąpił do próby naprawy tego samochodu przez odpięcie klemy akumulatora 12-woltowego. Ku naszemu zaskoczeniu, mojemu, żony, tak, właścicieli samochodu, auto ożyło, to znaczy usterka zniknęła, pojawiły się jakieś błędy chwilowe wynikające z odpięcia akumulatora 12-woltowego, no ale po przejechaniu krótkiego odcinka można było samochodem normalnie jeździć. Tak to przez człowieka właśnie z asystansu została ta usterka na tamten moment załatwiona. Super, tak, dlatego że mogliśmy dalej cieszyć się samochodem, normalnie pracować tego dnia przy pomocy naszego samochodu.
Natomiast no, wiedzieliśmy, że już wtedy, że coś się dzieje i że ta usterka no, może ponownie się pojawić, oczywiście pozostając w nadziei, że to był tylko jednorazowy przypadek. Tak się niestety nie stało. Kilka dni później znowu przy próbie uruchomienia samochodu pojawił się ten sam komunikat, ale ponieważ bardzo nam się spieszyło, musieliśmy samochód użytkować tamtego dnia, więc sami podjęliśmy, zresztą zgodnie z zaleceniem tego właśnie serwisu Assistance, próbę odpięcia klemy akumulatora. Procedura pomogła, mogliśmy użytkować samochód, ale wtedy już wiedzieliśmy, że auto musi pojechać do serwisu na dokładne sprawdzenie. No i tak też się stało, tak? Pojechałem autem do serwisu, serwis dokładnie sprawdził, tak naprawdę kilka godzin trwała ta diagnostyka, 3-4 godziny. Natomiast informacja zwrotna z serwisu była taka, że kompletnie nie znaleźli żadnej usterki, żaden komunikat się nie zapisał, nie ma żadnego błędu, żadnego sterownika zapisanego w systemie, kompletnie nic, tak? Tak jakby w aucie się nic nie wydarzyło. No ale też nic się na tamten moment nie działo, więc po prostu przyjąłem to do wiadomości, odebrałem samochód, no ale naturalnie usterka znów się pojawiła, trzeci raz, znowu pomogło odpięcie klemy, chciałem udać się do serwisu, ale zanim dałem radę to zrobić, usterka pojawiła się po raz kolejny. No i niestety tutaj już nie pomogło odpinanie klemy, tutaj już auto musiało faktycznie na lawecie pojechać do serwisu, co tak naprawdę ucieszyło mnie, bo miałem taką nadzieję, że jeżeli z tą aktywną usterką auto trafi do serwisu, no to wtedy będzie wiadomo, co naprawić. Auto do serwisu pojechało, natomiast okazało się, że w trakcie tej przejażdżki na lawecie usterka zniknęła, to znaczy tego błędu już po prostu nie było. O ile nie można było u mnie na posesji wjechać samochodem na lawetę, bo auto było unieruchomione, o tyle już z lawety w serwisie można było zjechać, komunikatu nie było, błędu nie było. Niemniej jednak serwis przystąpił do dokładnej diagnostyki. Tutaj podziękowania dla serwisu w Łodzi, rzeczywiście posprawdzali wszystko. Poznajdowali jakieś błędy, tytułem tego został wymieniony sterownik silnika. Nie będę całej historii opowiadał, ale fajnie wydawało się, że rzeczywiście przyczyna jest znaleziona. Ponieważ w tamtym dniu nie mogłem samochodu odebrać po tej naprawie, byłem akurat na urlopie, więc szczęśliwie auto zostało kilka dni w serwisie i serwis mógł je dalej testować. Szczęśliwie dlatego, że w trakcie tego testowania okazało się, że usterka wystąpiła ponownie i samochód ponownie został unieruchomiony. Niestety okazało się, że ta usterka to nie jest usterka prawdopodobnie sterownika silnika, tylko problem tkwi gdzieś głębiej i tym samym auto musiało pojechać do serwisu do Warszawy. Dlaczego? O tym wspominałem w pierwszym filmie. Tylko 4 serwisy w Polsce, serwisy Cupry mogą otwierać baterię wysokoprądową. Serwis w Łodzi nie ma takiej możliwości, nie ma takiego stanowiska. Najbliższy taki serwis znajduje się w Warszawie, więc auto jest ładowane na lawetę i jedzie do Warszawy. Prawdopodobnie usterka na tamten moment, zgodnie z diagnostyką, miała być związana właśnie z baterią wysokoprądową. To w związku z tym tak właśnie samochód został odesłany. W tej chwili samochód znajduje się właśnie w tym serwisie, do którego wówczas pojechał. To było w okolicach końca lipca i znajduje się w serwisie w Warszawie, który ma możliwość dokonywania napraw baterii wysokoprądowych. Dlaczego tak to podkreślam i tak o tym mówię? Wspominałem o tym w pierwszym materiale. Zdecydowaliśmy się na samochód, który ma serwisy, którego producent ma serwisy w każdym praktycznie mieście w Polsce. Dawało nam to gwarancję, że jeżeli coś się będzie dziać, bo z nowym samochodem zawsze coś może się dziać, będzie gdzie to auto naprawiać. Nie idźcie tym tropem, nie dajcie się zwieść. Naprawa auta elektrycznego z grupy Volkswagena w tym momencie to jest horror z wielu względów, ale pierwszy to jest właśnie to, że te serwisy znajdują się tylko w 4 miejscach w przypadku Cupry, nie wiem jak dokładnie jest w przypadku Volkswagena. Zatem auto jeździ po Polsce na lawecie, nie do końca też wiecie, gdzie trafi, bo samo jakby trafianie do serwisu też od Was nie zależy, gdzie to auto pojedzie. Możecie coś sugerować, ale Volkswagen i tak może zrobić swoje. Ok, auto od gdzieś tam końca lipca stoi w serwisie. Dzisiaj mamy 6 września i nadal to auto w serwisie jest. Słuchajcie, przez te blisko 2 miesiące Volkswagen nie był w stanie, mówię o czasie przeszłym, chociaż to nie do końca tak jest, nie był w stanie znaleźć przyczyny usterki, przyczyny komunikatu, przyczyny unieruchomienia samochodu. Chodzi o to, że ten błąd występuje randomowo, ale to, no, umówmy się, no, może się tak zdarzać rzeczywiście. Natomiast rzecz jest tego rodzaju, że ten błąd się nie zapisuje. Nie zapisuje się w komputerze, w pamięci sterownika i tym samym no, jest problem z jego odczytaniem. Zresztą auto z Łodzi, z serwisu, z aktywnym błędem jechało na lawecie do Warszawy i znowu po dojechaniu do Warszawy okazało się, że błędu już nie ma. I pamięć jest czysta, tak? Nie można tego błędu odczytać, więc w pierwszej kolejności serwis w Warszawie bazował na błędzie, który był odczytany w Łodzi. Szczęśliwie, bo auto zostało kilka dni dłużej w tym serwisie, dlatego mówiłem, że to szczęście w nieszczęściu. No ale słuchajcie, na chwilę obecną samochód jest w serwisie już blisko 2 miesiące. Ja nie wiem, kiedy to auto zostanie naprawione. Na dzień dzisiejszy są już wytypowane elementy do naprawy. Oczywiście są to elementy związane z baterią wysokoprądową i okazuje się, że ta naprawa ma prawdopodobnie związek z tą pierwszą naprawą, która wystąpiła przed odebraniem samochodu, czyli prawdopodobnie samochód nie został poprawnie naprawiony wtedy. Szczęśliwie przez kilka miesięcy nie dawał znaku tej usterki, no ale problem powrócił, tak?
Na chwilę obecną jestem na etapie, gdzie to auto ma być naprawione, natomiast nie ma informacji, kiedy będą części do naprawy tego samochodu, bo o ile, słuchajcie, auta elektryczne można już kupić od ręki, jest masa promocji robionych przez Volkswagena, że możecie sobie odebrać samochód, o tyle samochód elektryczny, o tyle serwis tego samochodu to jest horror, nie ma części, tak? Części idą na produkcję samochodu, ale nie po to, żeby te auta naprawiać. Ja w ogóle nie wiem, jak to może mieć miejsce, no ale słuchajcie, ma miejsce, tak? To ma miejsce w Volkswagenie, to się dzieje. Co więcej, komunikacja z Volkswagenem na każdej płaszczyźnie jest żadna, tak? Zapomnijcie, że Volkswagen odpowie Wam na maila w przeciągu kilku dni. Ja na moją reklamację do finansującego, którym jest Volkswagen Financial Leasing, czekam już kilka tygodni, dlatego że zgłosiłem reklamację, że nie jestem w stanie jeździć autem elektrycznym. Dostałem auto zastępcze, które naturalnie nie jest, naturalnie dla Volkswagena, nie jest autem elektrycznym. Dostałem auto spalinowe, którego nie użytkuję, dlatego że prąd miałem za darmo, mam za darmo z instalacji fotowoltaicznej, za benzynę muszę płacić, więc użytkuję inny samochód, przy którym te koszty są niższe, tak? Volkswagen nie udostępnił mi auta zastępczego w postaci auta elektrycznego. Ale to nie jest największym problemem. Słuchajcie, największym problemem wydaje się w tym momencie być co innego. Na ten samochód elektryczny została wzięta dotacja w Banku Ochrony Środowiska po podpisaniu umowy trójstronnej o dotację i zgodnie z tą umową jest deklarowany przebieg roczny tego samochodu, który musi być wykonany. Auto na ten moment już 2 miesiące stoi w serwisie, ja nie jestem w stanie go użytkować. Nikt, ani Volkswagen, ani Bank Ochrony Środowiska na chwilę obecną nie jest w stanie mi powiedzieć, co w takiej sytuacji, tak? Co jeżeli to auto zostanie w serwisie dłużej? Co jeżeli ono stałoby, nie wiem, pół roku, rok w serwisie? Ja nie jestem w stanie realizować zobowiązań wynikających z umowy, a na mnie ciąży odpowiedzialność ewentualnego zwrotu dotacji. Volkswagen się nie wypowiada w tym temacie. Zapomnijcie, że Volkswagen Financial Leasing w jakikolwiek sposób Wam odpowie. Jedyne wiadomości, które przychodzą od Volkswagena, to są kolejne faktury, które należy płacić zgodnie z leasingiem, który właśnie w Volkswagenie został wzięty. Tutaj chcę Was przestrzec przed inną rzeczą. Ja już to wiem w tej chwili i nigdy nie popełniłbym tego samego błędu. Nigdy nie brałbym auta w leasing właśnie w takim układzie, gdzie finansujący i producent samochodu to jest właściwie ten sam podmiot albo podmiot powiązany. Chodzi o to, że auto nie jest naprawiane. W momencie, kiedy podmiot zewnętrzny byłby podmiotem finansującym, prawdopodobnie byłaby możliwość wstrzymania tego finansowania, wstrzymania płatności rat, jakiejś reakcji, tak? Byłby ktoś, kto mógłby pomóc. Tutaj wszyscy zamykają usta. Volkswagen nie chce pomóc w żaden sposób. Na odpowiedź z biura obsługi klienta, nie mam odpowiedzi z biura obsługi klienta na mojego maila, w którym zgłaszam te wszystkie problemy i proszę o reakcję. Kontaktowałem się z rzecznikiem prasowym Cupra. Zdecydowałem się, że nie będę wymieniał tutaj żadnych nazwisk, bo Nie jest jakby intencją tego filmu, żeby piętnować konkretne osoby. Chcę Wam pokazać, jak działa grupa Volkswagena, tak? Nie mam odpowiedzi konkretnej od rzecznika prasowego. Mam maile, które właściwie sprowadzają się do prośby o jeszcze więcej cierpliwości niż mam w tej chwili. Ja nie mam cierpliwości. Nie mam cierpliwości na tą sytuację, dlatego że potencjalnie grożą mi bardzo duże konsekwencje finansowe. Konsekwencje finansowe jakieś już w tej chwili ponoszę, dlatego że nie mogę użytkować samochodu, za który płacę raty, którego eksploatacja ze względu na ten w cudzysłowie darmowy prąd byłaby dla mnie bezkosztowa. To jest sytuacja dramatyczna. Naprawdę przestrzegam was przed jakby zakupem auta elektrycznego. Kolejna rzecz jest taka, że te auta, i to głosy są od naprawdę różnych osób, począwszy od gdzieś tam serwisu Assistance, poprzez różne rozmowy z różnymi serwisami, nie tylko Volkswagena, to są prototypy. Auta z grupy Volkswagena, auta elektryczne to są prototypy. Jest cała akcja akcji serwisowych, o których się nie mówi. Te akcje serwisowe pojawiają się dopiero w momencie, kiedy pojedziecie autem do serwisu na jakiś przegląd i nagle się okazuje, że trzeba zrobić akcję serwisową, która gdzieś tam była. Okej, ona nie zagraża bezpośrednio waszemu bezpieczeństwu, przynajmniej tak twierdzi Volkswagen, dlatego robi to akcję dopiero jak sami przyjedziecie do serwisu. Natomiast jest tego mnóstwo. Nie chcę mówić konkretnie, jakie to są akcje, dlatego że być może to by wskazywało na jakieś osoby, które mi te informacje przekazały, a tego nie chcę, tak? Szczęśliwie w całej tej układance są dwie osoby, które są mi życzliwe po stronach serwisów tutaj i jakby tą relację chciałbym utrzymać, bo jednak znajdują się rzeczywiście ludzie, którzy po prostu po ludzku podchodzą do takich sytuacji i starają się gdzieś tam w całej machinie biurokracji korporacji Volkswagena pomóc. Natomiast no niestety są ograniczani przez system, są ograniczani przez brak części, są ograniczani przez procedury. Wszystko trwa po prostu w nieskończoność. Nie wiem, jak ta sytuacja się rozwiąże. Na chwilę obecną dzisiaj znów próbowałem dodzwonić się do serwisu, ale to graniczy z cudem, więc czekam po prostu na telefon zwrotny. Średni czas odpowiedzi na maile, czy to w biurze obsługi klienta, przepraszam, w biurze obsługi klienta w ogóle nie ma odpowiedzi na maile, natomiast w serwisach to jest 72 godziny, tak? Zapomnijcie, że wyślecie maila i ktoś wam odpowie, a tak, tutaj zajmujemy się tą sprawą. Nie, nie ma takiej opcji, tak? Nie ma zwrotki, właściwie maile wpadają jak w studnie, możecie je wysyłać na jakieś tam maile ogólne, dostajecie tylko potwierdzenia odczytania, ale to przychodzi z automatu systemu mailowego, natomiast nie ma żadnej odpowiedzi takiej normalnej, wysłanej przez chociażby automat serwisu.
Słuchajcie, będę kontynuował nagrywanie filmów na tym kanale, na pewno, bo czuję się zobowiązany wyjaśnić, jak sytuacja się zakończyła. Nie zrobiłem tego w przypadku tego pierwszego filmu, za co przepraszam, bo być może to wyjaśnienie też było potrzebne. Ten pierwszy film też został zdjęty do publicznych wyświetleń na jakiś czas. To była moja wewnętrzna umowa tutaj z jedną z osób z Volkswagena, która starała się pomóc w całej sytuacji. W tej chwili ten film macie z powrotem do wglądu. Cała ta sytuacja naturalnie miała miejsce i zakończyła się, tak jak powiedziałem na początku, jakimś tam szczęśliwym finałem na tamtą chwilę. Natomiast wróciła, auto jest w serwisie. Zobaczymy, jak sytuacja dalej się rozwinie, a ja będę Was o tym informował. Dzięki wszystkim, którzy wytrwali do końca w oglądaniu tego filmu i no, żeby dostać dalszy ciąg tej historii, możecie albo zasubskrybować kanał, albo po prostu zaglądać tutaj. Dzięki wielkie, pozdrawiam.